Szanowni Państwo, chciałabym bardzo serdecznie podziękować dla wszystkich darczyńców, którzy przyczynili się do ufundowania dla nas, dla rodaków, Polaków z Wileńszczyzny kalendarzy i na rok 2022, jak również na rok 2023, bo 2 lata już otrzymujemy piękne wydanie kalendarzy w języku polskim, który trafia praktycznie do każdej rodziny polskiej na Wileńszczyźnie, ale i nie tylko. W tym roku Wasze kalendarze przez Was ufundowane trafiły również do takiej miejscowości jak Szylokarczma, czy na same Pomorze do Kłajpedy, gdzie też mieszkają nasi Polacy, nasi rodacy. W tym roku dzięki Państwa wsparciu dziękujemy bardzo za pomoc w postaci książek do polskich szkół. Bardzo to jest potrzebne, ponieważ otrzymujemy literaturę współczesną i potrzebujemy do nauczania naszej młodzieży, do zachęcenia ich do czytania literatury polskiej w najlepszym wydaniu i w języku polskim, w języku ojczystym. Bardzo serdecznie dziękujemy za każdą ofiarę, za każde wsparcie i mam nadzieję, że będziemy liczyli na Państwa pomoc. Zapraszamy również tu do nas, do Wileńszczyzny, na Wileńszczyznę, do Wilna, zobaczyć, odwiedzić. I mam nadzieję, że Wasze dzieła, Wasze pieniążki będą namacalne, bo możecie zobaczyć, gdzie wisi kalendarz, czy w jakiej księgarni, czy w jakiej szkole, bibliotece znajduje się książka ufundowana dzięki Waszemu wsparciu. Dziękuję bardzo.